Terminator Salvation jest trzecioosobową strzelaniną wyprodukowaną przez Halcyon Company we współpracy z Grin. Produkcja pojawiła się 1 maja 2009 roku na PC-tach, PlayStation 3 i Xboxie 360. Podobno dostępna jest także wersja na smartfony, ale jej nie testowałem. Wcielając się w żołnierza ruchu oporu Johna Connora, walczyć będziemy o przetrwanie ze śmiercionośnymi maszynami Skynetu i wydostaniem z oblężonego miasta w jednym kawałku. W grze zaimplementowano opcję chowania się za przeszkodami, destrukcję otoczenia, pojawią się również momenty eksploracji czy przepełnione adrenaliną pościgi, w których przyjdzie nam odpierać ataki nadjeżdżających wrogów. W przygodzie towarzyszyć będzie nam dawna znajoma z dzieciństwa Blair Williams, jeden z ocalałych o imieniu Barnes oraz inni znalezieni po drodze uczestnicy ruchu oporu. Chowając się za osłonami jesteśmy się w stanie wychylać, a także celować precyzyjnie. Dodatkowo bohater może przeskakiwać w szybki sposób z osłony na osłonę, prowadzić ostrzał na ślepo lub starać wymanewrować rywali w taki sposób, aby zajść ich od tyłu. Arsenał jest całkiem pokaźny i dostaniemy m.in. karabiny maszynowe wzorowane na M4, rozmaite strzelby samopowtarzalne, potężne giwery montowane na samochodach opancerzonych, a nawet wyrzutnie rakiet i granatniki. Niestety wielkim minusem moim zdaniem jest to, że przeciwników jest bardzo mało rodzajów i najczęściej przedzierając się przez zgliszcza złomować będziemy mechaniczne pająki, lewitujące aerostarsy czy wolno kroczące Terminatory T-600. Jest to zdecydowanie za mało, a po godzinie obcowania z tym tytułem zaczyna wkradać się rutyna. Muszę jednak przyznać, że wymiany ognia są dosyć widowiskowe, a mechanika strzelania bez zarzutu i dopracowana. Mocny nacisk został położony na zachowanie się między osłonami i skuteczne flankowanie maszyn, szukanie ich słabych punktów lub wysadzanie w powietrze przy użyciu materiałów wybuchowych. Wstawki przerywnikowe też są bardzo klimatyczne i w świetny sposób uzupełniają historię. W wielu miejscach czuć przytłaczającą przewagę wrogów, którzy niejednokrotnie zmuszają nas do odwrotu i chowania gdzie popadnie przed ich zabójczymi szponami. Sojusznicy nam towarzyszący, jak można się domyślić, są bezużyteczni, nigdy nie wykorzystują nadarzających się okazji, nie skupiają uwagi przeciwników na sobie, pozostawiając na naszych barkach cały ciężar starć. Sługusy Skynetu jak na stalowe żelastwa przystało są bardzo wytrzymali i niekiedy trzeba wywalić w nich kilka magazynków, nim uda nam się przejść dalej. Fajną odskocznią od przedzierania się przez zgliszcza są motywy pościgowe, w których strzelamy z bazuki do nadjeżdżających motorów, starając się tak celować, aby nie podjechały zbyt blisko. Jak na liniowy shooter grafika jest bardzo dobra i szczegółowa, wrażenie robią ruiny budynków porośnięte mchem, leżące na ulicy wraki samochodów, częściowo zapadnięte i popękane drogi oraz ulice, czy miasteczka i bezdroża wyglądające jak po przejściu huraganu. Widać, że twórcy przysiedli nad animacją postaci, jak i ogólnie stanem technicznym gry. W Terminatora gra się płynnie i bez zacięć, różnego rodzaju loadingi i przerwy w grze występują rzadko, a ogólne oświetlenie jak i wybuchy zrobiły na mnie spore wrażenie.
Ścieżka dźwiękowa również trzyma wysoki poziom, często w tle przygrywają licencjonowane kawałki prosto z filmu, dialogi między członkami ruchu oporu wypadają naturalnie i przekonywująco, a karabiny wydają inne odgłosy w zależności, gdzie z nich korzystamy. Terminator Salvation nie byłby taką złą grą, gdyby nie masakrycznie krótki czas na jego ukończenie. Grając na średnim poziomie trudności już po 3 godzinach widziałem napisy końcowe, plansze zazwyczaj są wielkości korytarzy i tylko wydają się otwarte, pełno jest tu niewidzialnych ścian, a schemat rozgrywki pozostaje niezmieniony od początku do końca. Na pierwszy rzut oka widać, że był to tytuł sklecony na szybko, aby zdążyć wraz z premierą filmu, szkoda jednak zaprzepaszczonego potencjału i potraktowania po macoszemu tak znaną markę. Twórcy sami przyznali, że przez napięty harmonogram odpuścili sobie tryb wieloosobowy i skupili się na innych aspektach gry. Jest to zapomniana pieśń przeszłości, która jednak broni się całkiem udaną grafiką, udziałem znanych aktorów czy nieźle skomponowaną muzyką. Fani uniwersum Terminatora powinni w to zagrać, a innym odradzam jednak sięganie po ten tytuł.
Looks like the coast is clear. Let's get those people aboard!
Come on, people. Move. Get on the train.
Spiders! Keep them away from the train!